Siema ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry Hue. Z tego co pamiętam, to tak, pamiętam, że tutaj jest właśnie ten flakonik do zdobycia. Ogółem, z czego co się zorientowałem, to ten poziom jest w zasadzie prościutki jak nie wiem co może być prościutkie, no coś na pewno oczywiście. Dlatego bym chciał jakiś kolor, który, proszę mi spaść, nie na głowę, ale spaść tutaj, dajcie mi ten kolor, żeby sobie zrzucić tą skrzynkę. Pójdziemy najpierw sobie po tamtą flakonik, tamten badawczy coś tam, czy coś, nie wiem jak to się dokładnie nazywa. Ojej, oj. Tu muszę zostać przy zielonym, ale jak to muszę zrobić w takim razie? Dajcie mi na przykład czerwony. W zasadzie to czerwony musi być. To otwiera mi tam u góry. A ja bym chciał tą skrzynkę tu przesunąć, a tą zostawić. Dobrze, dobrze. Albo po prostu tą sobie przekolorować na zieloną. Spróbujmy tak. Spróbujmy z zielonym. Może to jest właściwa kompozycja, propozycja, czy coś tam jeszcze innego. Postaram się jak najszybciej tam to dopchać, więc widzimy się za momencik. No i jesteśmy już na miejscu. Tutaj mogę sobie kliknąć jakikolwiek guzik, najlepiej zielony, tutaj czerwony, tutaj już niebieski i mam wszystko spokojnie zrobione. Tutaj sobie stanę, aby dać sobie kolor jakikolwiek, na przykład zielony, żeby mi to zamknął. Tu mogę wejść? Nie, tak po prostu tutaj coś jest, ale ciekawa opcja. Przeszliśmy dalej. Zagadka pomarańczowa, jak to sobie zrzucę, to zginę. I tutaj musimy teraz zrobić tak. Najpierw to sobie zrzućmy tą skrzynkę. Jak sobie ją postawię tutaj, to mi się ten odpali. Ale nie mogę tak tego zrobić, bo jak wyłączę ten kolor, to niestety nie zadziała to tak, jakbym chciał, więc to muszę zostawić tutaj, wziąć kluczyk. Tu chyba raczej nic nie będzie ukryte, tak mi się przynajmniej wydaje. Teraz muszę sobie włączyć niebieski. No, może najpierw pokoloruję tam skrzynkę, a później włączę niebieski, to będzie też dobrą opcją. I tutaj będę mógł sobie na spokojnie doskoczyć. A czy tutaj coś jest? Nie, nic nie ma, więc mogę sobie włączyć obojętnie jaki kolor. Wyszliśmy z uniwersytetu, ale inną stroną chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tu mamy jakiegoś pana, który ma jakieś kółeczko. Czy Shivrul albo Chivrul. Jakoś tak, dobra. W ogóle bardzo ciekawy obrazek. No i przeszliśmy sobie dalej. Tu mam już kolejną zagadeczkę. Na pewno nie może zostać czerwony. Nie może zostać... W zasadzie najlepiej by było chyba, jakby był niebieski. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Chyba tak. Chociaż nie, bo jeżeli... Kolejna zagadka, których nienawidzę. Chociaż nie, bo jak niebieski zostanie, to to mi kliknie, tu sobie wejdę i będzie zasłonięte. Jak go zmienię na żółty, to skrzynka będzie dalej zasłaniała. Czy tu musimy sobie zrobić niebieski i teraz wyłączyć żółty na pewno. Sobie zrzucić tam na spokojnie. Czy tam coś u góry mogło być? Mogło, teoretycznie. Dobra, tutaj już mogę sobie, o, rzucić tą skrzynką. Tu możemy sobie dać... Ja bym chciał... Chciałbym rzut niebieski dać, ale muszę to zrobić w tej... A nie, jednak i tak umrę. Oj, oj, oj. To w takim razie żółty ma pozostać? Czy może czerwonym? <gasps> Tak, czerwony ma pozostać. O, cofaj tą skrzynkę, panie. Panie, ja nie będę się tak bawić z panem. Dobra, a, jednak faktycznie, że spadnie. Chciałem tylko sprawdzić, co tu się stanie. Może na niebieski niech spadnie. Teraz sobie niech spadnie na żółty. O, no nie! O, ja cię kręcę. No i teraz mi jest to niepotrzebne. I mogę sobie też zginąć na spokojnie. Ja cię kręcę przez głupią pomyłkę. No za szybko to zrobiłem. Za szybko chciałem to zrobić po prostu. Kto by pomyślał. Dobra, tu sobie zrzucimy. Niech sobie spadnie. Pomarańczowy niech sobie spadnie i dopiero... Ale poczekajmy zresztą. Możemy poczekać. Kto nam zabroni. Dopiero teraz możemy sobie zrzucić na przykład, o, i też zadziała. I teraz jak sobie dam czerwony, to mi zniknie. Jak dam niebieski, to będzie działać i jak dam żółty, to też będzie działać, czyli w zasadzie dobrze to zrobiłem już teraz i nie musiałem dalej nad tym myśleć. Tak mi się przynajmniej wydaje, tylko mogę wyłączyć w ogóle czerwony bezproblemowo. Tutaj nic nie ma, dobrze, rozumiem, rozumiem. Tutaj też nic nie ma, nie ma nic, dobrze. Z tej strony chyba sprawdzałem. Nie ma nic, rozumiem, rozumiem. Tutaj możemy przeskoczyć i otworzyć drzwiczki i tutaj też nic nie ma. Ale pustki same. A właśnie, sprawdźmy szybko mapę. I ja jestem w tej chwili chyba w uniwersytecie. Nie, nie chciałbym nigdzie iść. Wydaje mi się, że jestem tutaj, czyli mam jedną z 5, a tu mam w ogóle 3 z 5. Ja nie wiem, gdzie te rzeczy są pochowane, ale na pewno postaramy się je znaleźć. Tu włącza to, tu włącza to. Po co te kolory, nie wiem. Zrzućmy sobie najpierw tam skrzynkę i ona otwiera to. Zrzućmy sobie teraz to i ona otwiera tamto. Aha, i muszą być obie na dole. Dobrze, to zrobimy tak, że tu sobie zrzucę na spokojnie, o. I będzie działać, dziękuję. I teraz jakikolwiek dam kolor, to on tam będzie siedzieć. Teraz sobie zrzucę to na dół. Najpierw sobie przepchnę to na spokojnie. O, nie pomyślałem. Dobra. Dobra, zaraz to zrobię. O, idealnie. Teraz sobie dam fioletowy. I teraz sobie tu zrzucę na spokojnie. Zamknę. I teraz teoretycznie <gasps> to i tak te balony pozostają. No tak, no tak, pozostają nadal. Ale mogę na przykład zrobić coś takiego. I to powinno działać. Ale ja muszę dostać się też na górę. I tu już może być bardziej pies pogrzebany, bo O ile sobie to mogę wziąć do góry, co mi to da? Nie do końca mam pojęcie. W czerwony? Nie czerwony. Tu jak sobie zrzucę to i dam sobie na przykład, nie wiem, niebieski, bo niebieski jest mi niepotrzebny. Co jest z tym balonem nie tak? Halo? Balon mi utknął. Jak sobie wskoczę tutaj, to będę miał otwartą z tą stronę. A ja muszę być na tamtej stronie. Ten balon może się przepchnąć tam i to by było bardzo dobre. Ja muszę zrobić cyk. O, idealnie. To niech się tam zamknie. Ja sobie zeskoczę ładnie tutaj. Teraz bym chciał tą skrzynkę przesunąć jak najbardziej w tą stronę. Jak będzie po środku, to mniej więcej tam sobie radę chyba. Albo nie. O kurde. Dobra, czyli tą skrzynkę też sobie przesuniemy ładnie na dół. Znaczy na dół, na lewo zwyczajnie. I teraz jakbym sobie dał, najpierw zrzucę sobie to, żeby sobie na tym stanąć i dam niebieski, to teoretycznie powinno zadziałać. I mamy kluczyk. A tutaj jest coś ukryte, no jasne, wiedziałem. To akurat było tak oczywiste, że normalnie każdy by to zauważył, nawet ja, więc to już wiecie, sukces. Teraz muszę tylko zwyczajnie zrobić to samo, co zrobiłem przed chwilą, tylko po drugiej stronie, więc niebieski, daj mi niebieski. No nie, już zginąłem. To jednak z tamtej strony troszeczkę inaczej działa. Dobrze, najpierw zrobimy tak. Zrzucę sobie ten, otworzę sobie ten, żeby tutaj mieć już pokolorowany na czerwono, dziękuję. Bo jednak te kolory mi się bardziej przydadzą. Tu sobie zrzucę, o, dobra, fajnie, tam się otworzyło, nie ma problemu. Tu sobie zrzucę, pokolorowany, super fajnie. Teraz niech poleci do góry, bo na razie nie jest mi potrzebny. I teraz tak, potrzebuję fioletowy, przesunąć go do guzika dokładnie. Potrzebuję pomarańczowy, żeby przesunąć ten do guzika. I teraz niebieski, fioletowy, żeby wskoczyć sobie tu. Nie, żartowałem. Potrzebuję pomarańczowy, żeby wskoczyć na tą skrzynkę i niebieski, żeby wskoczyć na tą. Dziękuję. I teraz sobie stąd zeskoczę ładnie tutaj. I tu już mam problem. Czy tamto jest wzięte? O, to jest pytanie. Tak, jest wzięcie. Czyli wystarczy raz wziąć. I jak tutaj teraz to zrobić? Mógłbym zrobić to tak. A, to też jest fioletowy. To mnie zmiażdżyło trochę. I czerwony mogę. Właśnie, mogę dać czerwony. I teraz jak dam czerwony, cyk, dziękuję. Dobra, czyli to było do ogarnięcia. Tylko ja się tam jakoś pogubiłem w życiu. Znowu w życiu mi nie wyszło. Dobra, ale nie, ogarnę. Jakoś nie było to zbyt trudne. Tu mamy ten, 100% jest gdzieś tu coś schowane. <gasps> Mogę to zrzucać, ale super. Fajnie to wygląda. A ja to w ogóle spadło za ścianę, ja tam nie mogę wejść. O cię panie, jaka w ogóle misja teraz jest. Wielka, ogromna nawet bym powiedział. Tu nic nie ma ukryte jak zwykle. Mutek. To bym mógł sobie zasłonić, żeby wskoczyć tutaj. Przejść tędy, idealnie. Tu muszę mieć też coś zrzucone, nie? Weźmy tą skrzynkę, spróbujmy na przykład pokolorować na pomarańczowo, bo czemu by nie na inny. I postawić ją Też nie będzie działać do końca. Bo jak dalej ją pchnę, to ona spadnie i nic mi nie da. Jak tutaj przełączę kolor, to i tak spadnę na ziemię, więc nie, to nie o to chodzi. Musiałbym mieć dwie skrzynki. Więc zostawmy sobie tą skrzynkę, ale najpierw wskoczmy sobie tam. Wyłączę sobie na razie niebieski, bo niebieski mi na razie nie będzie potrzebny. Pójdę sobie dołem, przejdę i wezmę tą skrzynkę tutaj. Teraz będę miał skrzynkę, żeby ją przełączyć na, znaczy pomarańczowy włączyć, aby mi laser nie działał. Teraz wezmę sobie fioletowy ładny. Oj, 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 oj. Dobra, czy ja dam radę to jakoś zrobić ładnie? Zrobię tak, patrzcie. <gasps> O nie! O nie! Ja nie wiedziałem, że tu są ten, znaczy pewnie wiedziałem, ale nie domyśliłem się, że tam są jakieś cegły. Ale okropieństwo, straszne. Tak nie wolno. Więc muszę wziąć niebieski. Czy nie mogę tego z pomarańczowym zrobić? Nie, bo mi skrzynka spod tyłka zniknie. Czyli muszę mieć jakikolwiek inny kolor. Najlepiej jak to będzie fioletowy. Albo niebieski? No nie wiem, nie wiem. Może nie, nie, na pewno nie niebieski. Chociaż, czekajcie. Ja mogę zrobić to tak, że dam sobie najpierw tam. Przesunę sobie, ale może nie. Zrobimy tak. Najpierw dajmy to fioletowe. Już wiem, jak to zrobić. Spokojnie, już wiem. Najpierw to musi być fioletowe. Muszę przepchnąć sobie na tamtą stronę. Zejść na dół, wyłączyć najpierw pomarańczowy, aby wejść na górę. Później wyłączyć fioletowy, żeby przepchnąć tamtą skrzyneczkę, co jest u góry. Teraz w zasadzie, o. Jak sobie ją przepchnę dosłownie do tego momentu. O, idealnie, mogę zostawić ją na tym momencie. Muszę zejść na dół, zepchnąć tą skrzynkę znowu na tamtą stronę. Troszeczkę żmudna robota, ale jednak zagadka jest dosyć prosta, nie? Jakby nie patrzeć, to jest dosyć prosta. Teraz jak sobie wezmę pomarańczowy, fioletowy. Tutaj coś jest ukryte? Nie, akurat tutaj nic nie ma ukryte, więc to mogę sobie przepchnąć na dół. To sobie spadnie na spokojnie. I to będę mógł na spokojnie sobie już stąd zabrać. I właśnie o to nam chodzi. Na szybko się przełączę tylko na ten kolor, żeby to na spokojnie sobie przepchnąć. I to musi być obydwa O nie! O nie! Jednak to tak nie działa, muszę wrócić tamtędy, bo tam muszę wziąć tą skrzynkę fioletową. Więc jak sobie wezmę tak, o, cyk. I to sobie dam tutaj. Jak sobie dam później fioletową tamtą, o, idealnie, tu jest dosłownie w tym momencie. Jak sobie dam tamtą skrzynkę, to na spokojnie powinienem... O, ale bym zginął, ale to by było głupie. Fioletowy daj, żeby się połączyły w jedną skrzynkę. Teraz damy sobie jakikolwiek kolor.
Ja pinkole, nie ten guzik kliknąłem. Chciałem zejść na dół i skoczyłem jak głupi. Ja cię kręcę, dobra, widzimy się, jak to już zrobię. Dobrze, jestem już dosłownie w tym samym momencie, idealnie. Więc mogę obie skrzyneczki sobie przeciągnąć na tą stronę, jedną sobie dam bliżej, drugą dalej. Oczywiście, bo każda musi być ładnie pod laserkiem podstawiona. Czy tutaj coś może być ukryte? Raczej wątpię i tamtą tylko już mogę zabrać. I będę miał w zasadzie ten poziom ukończony cały. Nie był jakiś tam wielce trudny, z tego się dosyć cieszę. O i możemy przejść. Czy coś tu będzie ukryte? Raczej wątpię. No, tak jak myślałem. Znaczy nie ukrywaliby w tak oczywistych miejscach rzeczy. Kolory, ojoj, oj. Tutaj może być dosyć duża zabawa. Dlaczego tam była kolorowanka? Znaczy laser do kolorowania. Tego się dowiem za chwilę, na przykład teraz oczywiście. Jak pokoloruję ten globus, bo ten globus musi być oczywiście pokolorowany, a różowo, żebym mógł gokolwiek wyłączyć jakkolwiek. O, w tym momencie. No bo był szary. No, tylko o to chodzi. Nie wiem, po co akurat taki poziom. Takie poziomy są dosyć słabe, bo nie wymagają w ogóle myślenia, a są dosyć męczące. Coś tu ukryte może być, oczywiście. <gasps> Koloru nie mogę zmienić tutaj. O, mogę. Coś się zepsuło, ale zabawne. Pierwszy raz miałem taką sytuację. Tutaj coś ukryte? Nic. Dobrze, idziemy dalej. Idziemy dalej. Wyszedłem teraz jeszcze z innej strony. Teraz mamy jakiegoś geodetę. Ciekawa opcja. A na nim siedzi kruk. Mogę coś z tym krukiem zrobić? Mogę go wystraszyć. Witaj, panie geodeto. A przynajmniej tak mi się wydaje, że to był jakiś geodeta. Tu mamy... A, dobra, to jest... Powoduje, że jak zmienimy tutaj kolor, to kolor się zmieni też tutaj. Czy potrzebuję tutaj żółty? Tutaj muszę mieć guziczek. Z tej strony muszę mieć na tą stronę guziczek. No to już wiem, że muszę mieć... O, tutaj, idealnie. Tutaj jak sobie kliknę, to będę mógł sobie na drugą stronę przebiec i wyjść z tamtej strony. Tu muszę mieć ten sam kolor i na pewno to nie może być fioletowy, więc spróbujmy zrobić z różowym. Z różowym mogłoby być ciekawie. Idealnie. I tutaj jeszcze sobie dam... O, czerwony na przykład. Bo tutaj, o. A, to nie ten kolor w ogóle. Ten potrzebowałem. Jak sobie go przełączę tutaj, dam sobie żółty idealnie. Żółty. To będę mógł wyjść z tej strony. A co mi to da? Jeszcze nie wiem do końca. Więc dajmy sobie ten kolor, który tu miałem włączony. Mogę przeskoczyć na drugą stronę. Bardzo ciekawie. Teraz mogę... O, nie ten kolor. Przepraszam. Pomyliłem się. Tak, to jest po prostu, jak się czasami nie myśli. I teraz będę mógł... A po co mi ta skrzynka? Ta skrzynka jest chyba tylko po to, żeby sobie ją zrzucić na dół i mieć z nią spokój. Więc tak zróbmy. Zresztą tak zróbmy, ale może nie tędy.
Oj, oj, o, kurczę, przeskoczyłem. Udało mi się jakoś. Jakimś cudem mi się udało. Teraz będę mógł sobie zrobić tak. Teraz to będzie runda na szybko. Muszę zrobić cyk. Biec, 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 biec. Żółty, żółty, żółty. Cyk. Dobiegnę. <gasps> Ale normalnie 3 sekundy. O, jest normalnie. Co to jest? Tu mogę sobie zejść, nie ma problemu. Tu też mogę sobie zejść, też nie ma problemu. I tutaj to samo. Co mi tu daje? Otwiera tamto. Skrzynka. Nie mam żadnej skrzynki tutaj, to może być problemem. Dosyć srogim. Mogę zrzucić sobie to. A tu jest skrzynka, no proszę. Ale poza tym nic tutaj nie ma, chyba więcej. Jaki kolor by mi się tej skrzynki przydał? O, to jest pytanie. Wydaje mi się, że przydałby się kolor zielony? No zielony nie za bardzo. Wiem, że muszę ten kolor wyłączyć. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Może jak sobie podstawiłbym tutaj i dał fioletowy. O, ciekawa opcja. Nie, tylko nie o to mi chodzi. Tutaj mogę wejść, ale i tak jak ten, to zginę. Podnieść tego nie podniosę, tej skrzynki, tej niebieskiej. Więc wydaje mi się... Co ja mogę tu zrobić takiego? Może tutaj coś bym mógł zrobić, na przykład na czerwono zostawić. Żółty zrzucić może, albo na przykład w ten sposób. To też nie jest głupi wcale pomysł. Wystarczy troszeczkę bardziej pomyśleć czasami i też dajmy radę. Na spokojnie. O, nie chciałem tego akurat przełączyć, ale wydaje mi się, że tu musi być jakikolwiek kolor, żebyśmy mogli tutaj sobie na spokojnie przeskoczyć. Może ten sam kolor, co mamy tutaj, to by też było ciekawym pomysłem na życie. Dajcie mi o na przykład coś takiego, jak sobie tutaj zeskoczę na spokojnie, to będę mógł tutaj wejść. Mam klucz. Co mi daje klucz? O, to jest pytanie i jeszcze nie do końca wiem. Wiem na pewno, że będę musiał zrzucić tą skrzynkę na tutaj. Na ten guziczek, na ten guziorek bym powiedział, więc dajcie mi kolor, który na przykład nie jest czerwonym i nie jest zielonym. Myślę, że akurat ten kolor jest dobry i teraz wystarczy, że chyba będę zrzucać tam te rzeczy, nie będę musiał ich chyba tam inaczej tego robić, tylko nie podnieś mnie. Och, dziękuję, dziękuję. Bardzo się cieszę, że mnie nie podniosłeś. No i chyba zrobiłem to. Myślałem, że ten poziom będzie dużo trudniejszy, a jednak się okazał prosty jak poprzednie, chyba że mi po prostu tak idzie. I wiecie co? To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć!